Witaj, nazywam się Dominik Podlaski i mam przyjemność zaprosić Cię na odcinek z serii wywiadów z ekspertami ze świata biznesu, finansów i kryptowalut. Sponsorem serii jest Bitget, czołowa giełda kryptowalut na świecie. To pierwsza giełda, która wprowadziła copy trading, czyli możliwość zarabiania poprzez kopiowanie decyzji doświadczonych traderów. Szczerze polecam i zapraszam na odcinek. Dzień dobry. Dzisiaj w studiu gościmy bardzo ciekawą osobę. Ten pan ma gigantyczną wiedzę z zakresu analizy technicznej i prowadzi portal, który informuje Polaków o wszystkich najciekawszych informacjach z zakresu finansów, kryptowalut i generalnie inwestycji. Mam przyjemność przedstawić Państwu Dawida Augustyna. Miło mi.
Cześć, witam serdecznie.
Dawid, czy moglibyśmy zacząć od tego, że powiedziałbyś widzom parę słów o sobie?
Generalnie jeżeli chodzi o moją skromną osobę, to zajmuję się oczywiście prowadzeniem portalu fxmag.pl, ale to, co jest najważniejsze, to przede wszystkim jestem inwestorem indywidualnym, gdzie na rynkach finansowych nieprzerwanie działam od 2004 roku. To na pewno pierwsza realna transakcja, więc za niedługo będzie dwudziestolecie, jeżeli chodzi o przygodę z rynkami finansowymi i generalnie staram się łączyć. To nie jest tak, że tylko i wyłącznie analiza techniczna, to jest połączenie, to jest miks analizy technicznej i analizy fundamentalnej, bo tutaj niestety, ale bardzo często po prostu do analizy technicznej podchodzimy w fatalny sposób.
Rozumiem, czyli pełna dywersyfikacja. Powiedz mi w takim razie, skąd się wziął pomysł na założenie portalu FXMag?
To wyszło troszeczkę naturalnie, bo biznesowo w branży jestem mniej więcej od 2011 roku. I tak jak początki chyba każdej historii wyglądają, pierwsze 3-4 modele po prostu się nie sprawdziły. To były inne modele, po części modele subskrypcyjne, aż w końcu doszliśmy do takiego etapu, że stwierdziliśmy, a może wydajmy magazyn branżowy, bo tych magazynów branżowych w ogóle nie było. I to był 2014 rok, zaczęliśmy wydawać magazyn, kwartalnik w formie oczywiście papierowej i robiliśmy to przez 7 lat, ale w międzyczasie oczywiście budując tą odnogę internetową, czyli po prostu tworząc portal, tworząc newsy, z racji tego, że przy okazji oczywiście pracy nad magazynem, to zarówno i dziennikarze, i redaktorzy, i graficy byli zaangażowani, więc wykorzystaliśmy ich po prostu W pełni i już od tego 2016, 2017 w zasadzie takim głównym zasięgowym miejscem jest właśnie portal fxmag.pl.
Z tego, co się orientuję, to FXMag dostarcza informacji o finansach, biznesie, inwestycjach już ponad milionom Polaków. Powiedz mi, jak się zapatrujesz na przyszłość tego portalu?
Myślę, że mamy jeszcze sporo pracy do zrobienia. Generalnie, jeżeli chodzi o wiedzę, o to, na jakim poziomie ekonomicznym nasze społeczeństwo jako tako jest, bo mimo wszystko wolny rynek, rynek kapitałowy to mamy 30 lat naszej historii, to jest absolutnie niewiele. Mamy tutaj mnóstwo rzeczy do zrobienia. Odwiedza nas, tak jak wspomniałeś, około miliona unikalnych użytkowników miesięcznie.
Mhm.
Natomiast to są często użytkownicy, którzy szukają newsów, a tu jest jeszcze bardzo dużo pracy do zrobienia pod kątem edukacyjnym i to jest strefa, którą z pewnością w przyszłości jeszcze mocniej będziemy chcieli wypełnić.
Rozumiem, czyli w takim razie przed samą edukacją jest jeszcze wiele wyzwań. A powiedz mi, czy ty z swojej własnej perspektywy widzisz różnicę, widzisz postęp w edukacji polskiego społeczeństwa, jeśli chodzi o finanse?
Na pewno. I na pewno te ostatnie lata, pandemia, wojna, bardzo przykre doświadczenia, które nas wszystkich spotkały, one spowodowały, że jednak zaczęliśmy oglądać te pieniądze, te waluty, oglądać i się zastanawiać, co się z nimi dzieje, bo w momencie, kiedy pojawia nam się inflacja, która nie jest takim typowym mechanizmem gotowania żaby, że jest delikatna, ledwo zauważalna, tylko jest rzeczywiście dotkliwa.
Mhm.
Im mniej zarabiamy, tym bardziej ta inflacja nas i nasz portfel, nasze zasoby dotyka. To rzeczywiście można powiedzieć, że zaczęliśmy myśleć o naszych finansach na zasadzie ok, to co ja mogę z moimi pieniędzmi zrobić, albo inaczej nawet, co ja muszę zrobić, żeby mieć pieniądze, bo to się oczywiście, od tego się w ogóle sytuacja zaczyna, bo żeby inwestować, trzeba mieć co inwestować.
Dokładnie tak. Powiedz mi, czy w takim razie uważasz, że te bardzo przykre doświadczenia z ostatnich lat były dla nas taką brutalną pobudką, żebyśmy wszyscy uświadomili, że inflacja istnieje, starali się ją zrozumieć i starali się znaleźć sposoby na dobre inwestowanie pieniędzy?
To jest specyficzny okres, z którego oczywiście to są przykre rzeczy, jeżeli chodzi o pandemię, jeżeli chodzi o wojnę, natomiast my zawsze musimy podchodzić do tych tematów na zasadzie ok, czas wyciągnąć wnioski, jak ja te wnioski mogę dla siebie wyciągnąć i musimy się zastanowić właśnie tak jak pod kątem też takiej edukacji z tym kapitałem, który posiadamy, co my rzeczywiście jesteśmy w stanie zrobić, bo takie najpopularniejsze metody, jak chociażby lokaty, no w tym okresie absolutnie nam nie pomogły i mnóstwo osób bez edukacji finansowej znalazło się na rynkach kapitałowych, bo było dynamicznie, bo nie było alternatywy, bo cały czas mieliśmy politykę bardzo niskich stóp procentowych, więc nie nadążaliśmy, jeżeli chodzi o zapewnienie bezpiecznego utrzymania wartości pieniądza w czasie, tej siły nabywczej pieniądza w czasie po prostu przeciętnemu Polakowi.
Mhm.
I to był taki największy problem tego okresu. Czy brutalny, na pewno dotkliwy, to jest też specyficzny o tyle, że dowiedzieliśmy się, że inflacja nie zależy tylko od nas. Ona jest i mamy czynniki wewnętrzne, na które wpływ oczywiście mamy, ale mamy też mnóstwo czynników zewnętrznych, które od nas, cokolwiek byśmy nie robili, jak bardzo byśmy się nie starali, nie jesteśmy w stanie sobie z tym poradzić, bo na przykład nie jesteśmy producentem ropy naftowej, nie jesteśmy krajem, który jest krajem samowystarczalnym.
Mhm.
Ale to, jeżeli chodzi o wojnę, to co jest plusem, jeżeli chcemy popatrzeć po prostu optymistycznie w przyszłość, jest to, że ludzie zaczęli dostrzegać, że ważne są przepływy pieniężne.
Mhm.
Ważne jest patrzenie na to, skąd i dokąd ten kapitał płynie. Tak jak Rosja przez cały praktycznie XXI wiek rozgrywała Europę, nawet w takich aspektach jak chociażby piłka nożna, budując sobie poziom zaufania, uzależniając od swoich surowców kraje europejskie, plus oczywiście niezbyt dobra, albo w zasadzie nawet nietrafiona polityka Niemiec, które myślały, że będą w stanie Rosją kierować. To oczywiście się absolutnie nie udało, natomiast mnie cieszy fakt, że otworzyliśmy oczy, że liczy się ten pieniądz i to, gdzie ten pieniądz płynie. Dla przykładu, jeżeli mamy chociażby wydobycie gazu ziemnego przez różnego rodzaju metody, które były przez chwilę, przez jakiś czas zablokowane przez ekologów, a okazuje się, że ekolodzy byli finansowani przez rosyjski kapitał.
Mhm.
I w finansach jest absolutnie taka jedna najważniejsza rzecz, czyli żeby poznać czyjeś intencje, trzeba poznać, gdzie i skąd ten kapitał płynie. To jest absolutnie najważniejsza rzecz.
Dobrze, skoro wytłumaczyliśmy sobie podstawy, to powiedz mi, czy w takim razie miałbyś jakąś idealną, może nie idealną, ale chociaż dobrą radę dla przyjaciół, rodziny, widzów, jak sobie poradzić w obecnej sytuacji z inflacją pod względem inwestycji? Ponieważ bardzo wiele osób, tak jak powiedziałeś, przejrzało na oczy. Jednak prawda jest taka, że na edukację, taką fundamentalną edukację i zrozumienie tego, co się dzieje, w niektórych przypadkach jest za późno. Ludzie szukają rozwiązań na teraz. Tymczasem tak naprawdę na rynku jest bardzo niestabilnie i nie wiedzą, tak jak tutaj sytuacja była z lokatami, nie wiedzą, czy to będzie bezpieczne rozwiązanie, czy się nie zawiodą na tym bardzo szybko?
Na rynkach finansowych jest coś takiego, że to kapitał płynie z rąk osób niecierpliwych do tych, które są cierpliwe. I moim zdaniem nie ma czegoś takiego jak rozwiązanie na teraz i nie ma czegoś takiego, że jest za późno. Inflacja stała się faktem, jest faktem. Mamy aktualnie około 18%, zobaczymy, jak te kolejne odczyty będą się kształtowały, ale absolutnie nie powinniśmy podejmować decyzji finansowych, bo szybko musimy kapitał, nie wiem, ochronić. To są najczęściej złe decyzje. Decyzje, gdzie podejmujemy je pod wpływem emocji, bardzo często po prostu trafiamy w wierzchołki cenowe, bo siłą rzeczy tam po prostu popłynął kapitał, widzimy, że to rośnie, więc na przykład kupujemy takie najprostsze oczywiście schematy, więc bez względu na tą sytuację, w której się znajdujemy, absolutnie czas na edukację jest, od niej zaczynamy. Nie ma czegoś takiego, jak jest za późno z edukacją finansową, tym bardziej, że te 18% to już jest zjedzone. Tak? Tego już nie naprawimy, a narażanie się na zbyt duże ryzyko utraty kapitału kończy się utratą kapitału.
W większości przypadków marne procenty tylko wygrywają. Racja. Skoro mówiliśmy o wierzchołkach, obecnie przejdę tutaj troszeczkę do rynku kryptowalut, który zapewne nie jest ci obcy. Skoro mowa o wierzchołkach, mieliśmy ostatnio bardzo ciekawą sytuację na rynku giełdowym, sektora bankowego i na rynku kryptowalut. Mieliśmy okazję zaobserwować, jak wykres cenowy bitcoina odłączył się od akcji na giełdzie, z którymi z reguły bardzo skorelowany, jak i również od sektora bankowego w bardzo drastyczny sposób. Kiedy sektor bankowy leciał na szyję, podobnie Nasdaq i S&P 500, to w tym czasie Bitcoin po prostu prezentował się tylko i wyłącznie na zielono. Co o tym sądzisz?
Jeżeli popatrzymy na troszeczkę szerszą perspektywę, nie tylko takich krótkich przedziałów czasowych, to nie do końca jest tak, że Nasdaq, S&P 500 rzeczywiście bardzo dużo straciły na wartości w momencie, kiedy mieliśmy krach i ten efekt poniekąd domina na rynku i w sektorze generalnie bankowym, więc ta korelacja poniekąd ona została. To, co może zaskakiwać, to dynamika. Ta dynamika, gdzie rzeczywiście Bitcoin zaczął być postrzegany w czasie ostatnich 20 sesji handlowych jako alternatywa dla sektora bankowego, czyli po prostu za coś, po co powstał, tak? Natomiast to może poniekąd też niepokoić, bo trzeba pamiętać o tym, że my mamy początek najprawdopodobniej kryzysu sektora bankowego, bo oczywiście z rynku kryptowalut Silvergate to też jest kazus upadłej giełdy, więc to nie jest sytuacja Signature Banku, Silicon Valley Banku czy Risk Republic Banku. Tutaj te problemy dopiero się zaczynają moim zdaniem pojawiać, nawarstwiać i musimy do tych inwestycji podchodzić przede wszystkim w sposób odpowiedzialny i moim zdaniem co najmniej średnioterminowy, żeby nie popadać w taki chwilowy zachwyt, który może być po prostu dla nas taką pułapką.
Mhm. Mhm. Pułapką.
Ja nie mówię, że Bitcoin jest zły, że Bitcoin nie będzie rósł, bo tego de facto nie wiemy.
Mhm.
Natomiast niejednokrotnie już wcześniej było tak, że gdy ceny na rynku kryptowalut rosły, to rosły chociażby z powodu jakichś kryzysów, niepokojów generalnie związanych z zaufaniem do sektora bankowego.
Mhm.
No bo jednak sektor bankowy, pieniądz fiducjarny, to wszystko opiera się na wierze i zaufaniu do systemu. Więc tutaj ten Bitcoin oczywiście na tej fali zyskał. Pytanie, czy te kolejne rzeczywiście bankructwa, mówi się o tym, że nawet nie tyle mówi się o tym, co chociażby CDS-y w przypadku Deutsche Banku poszły niezwykle, tak, wygląda sytuacja fatalnie i tutaj może być kolejny duży, bardzo duży i bardzo ważny bank w tarapatach, to widać też po notowaniach na tej ostatniej sesji giełdowej, że i to będzie takie ważne pytanie do Bitcoina.
Mhm. Wyglądają fatalnie. Mhm.
Czy kolejne banki, jeżeli będą pokazywały problemy, czy Bitcoin będzie się umacniał? Jeżeli dalej taka będzie korelacja, to myślę, że trzymanie tak w bardziej długim terminie Bitcoina, też i złota, bo o złocie oczywiście musimy sobie tutaj powiedzieć, jest uzasadnione.
Mhm. Dokładnie tak.
Ma jak gdyby fundamenty, ma podłoże fundamentalne.
Mhm. Dobrze, skoro jesteśmy przy wykresach i inwestowaniu, to każdy inwestor, każdy trader ma jakieś swoje ulubione perełki, którymi lubi handlować z bardzo prostego względu, ponieważ rozumie je najlepiej. Wykresy bywają różne, jedne są bardziej przejrzyste, drugie mniej, podobnie jak i analiza fundamentalna. Dla jednych surowców jest lepsza, dla innych jest cięższa. Co jest twoim ulubionym środkiem inwestycji?
Nie mam ulubionego środka inwestycji.
Mhm.
Generalnie rozumiem i uczyłem się tych wszystkich rynków, jak one działają. Moim problemem jest to, że ja przez 99,9% czasu na 99% instrumentów finansowych nie mam absolutnie zielonego pojęcia, co się może wydarzyć. Po prostu nie wiem. Więc dla mnie fiksacja na jeden instrument finansowy, żeby zostać ekspertem na przykład od Nasdaqa, nie do końca ma sens, ale to wynika z mojej filozofii inwestycyjnej, gdzie absolutnie nie fiksuję się na jedno aktywo, bo uważam, że jeżeli chodzi o Jeżeli chodzi o technikę, o prawa popytu i podaży, to te rynki wszystkie są naprawdę niezwykle bliskie sobie i to, co musimy wiedzieć, to te elementy techniczne najczęściej, ale nie z analizy technicznej, ale te techniczne, czym na przykład dane instrumenty finansowe się różnią, w których godzinach są kwotowane, jaką mamy dźwignię, jak duże ryzyko niosą za sobą, więc mówimy tutaj o takiej po prostu specyfice instrumentów finansowych.
Mhm. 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 Dobrze, a w takim razie chciałbym zapytać Cię o Twoją opinię na temat czegoś, co jest drzazgą w oku wielu analityków technicznych, czyli tutaj mowa o tak zwanym social sentymencie, czyli sentymencie społeczeństwa, który ostatnio coraz częściej zaczął się pojawiać jako kolejny sposób analizy danego środka inwestycyjnego, zaraz obok analizy technicznej i analizy fundamentalnej. Sądzisz, że to ma prawo bytu?
Generalnie jest tak, że to nie jest nowa rzecz, może forma jest nowa, że nie wiem, robimy ankiety jakoś inaczej, w inny sposób zbieramy tego typu dane, ale my w analizie technicznej, w analizie fundamentalnej staramy się odpowiedzieć na pytanie, jakie jest podłoże, jakie są emocje, a nie traktujemy analizy technicznej jak wróżenia, bo to nie o wróżenie chodzi.
Mhm. Mhm.
My możemy obstawiać, że coś się wydarzy i nadawać temu jakieś, nie wiem, prawdopodobieństwo w zależności od tego, z jakich instrumentów i narzędzi korzystamy, ale jednak to wszystko sprowadza się do tego, żeby odpowiedzieć na pytanie, ok, jaki mamy aktualnie na rynku sentyment, co robią inwestorzy długoterminowi, co robią średnioterminowi i jak zachowują się inwestorzy krótkoterminowi.
Mhm.
I gdy mamy te nasze szachy, nazwijmy to, ułożone z tymi pionkami, inwestorami i co oni rzeczywiście mogą zrobić, zawsze trzeba pamiętać, że może pojawić się czynnik z zewnątrz, który wmiecie nam planszę i nasze zabawki, więc pamiętajmy o tym, że zarządzanie ryzykiem, ucinanie strat jest absolutnie kwintesencją inwestowania.
Mhm. Rozumiem. W takim razie chciałem się ciebie spytać o najnowocześniejszy trend. Czy on też nie będzie tutaj właśnie takim czynnikiem, który zmiata całą szachownicę i tak naprawdę pojawia się zupełnie nowa gra? Mowa o AI. AI, jak wiadomo, zawojowało rynek. Istnieje na rynku nie od dzisiaj, natomiast po publicznym dostępie zainteresowanie jest gigantyczne i wiele osób zaczęło nie tylko tworzyć własne strategie handlowe, które kiedyś były tak naprawdę tabu, czymś niedoścignionym, trzeba było nie tylko znać się na instrumentach finansowych, ale również programować. Natomiast AI pozwala nie tylko ulepszać strategie handlowe, ale również je tworzyć. Czy sądzisz, że w końcu zobaczymy jakąś strategię stworzoną przez AI, która faktycznie jest zdecydowanie dużo lepsza od tego, co mieliśmy dotychczas?
Z sztuczną inteligencją jest trochę nie tak zero-jedynkowo, jak może się wydawać i nie jesteśmy w stanie, bo wyobraźmy sobie scenariusz, że sztuczna inteligencja rzeczywiście wchodzi na rynek finansowy i nagle co musiałoby się wydarzyć? Rynki musiałyby się stać racjonalne, czyli idealnie wyceniać aktywa bez takich elementów, gdzie mamy chciwość, gdzie mamy nadzieję, gdzie mamy panikę, no, zupełnie bez takich elementów.
Mhm.
Nie wyobrażam sobie takich rynków finansowych i wydaje mi się, że nie, że tutaj sztuczna inteligencja jest ewolucją, ale nie jest rewolucją.
Mhm.
I to nie tylko w inwestowaniu. Większość osób decyzje inwestycyjne nie podejmuje za pomocą algorytmów. Bardzo dużo osób podejmuje decyzje intuicyjnie, bo coś usłyszała, bo ktoś na czymś zarobił i ona też tak chce.
Mhm.
Oczywiście pod kątem obrotów, płynności, która jest dostarczana przez algorytmy, które na przykład handlują high frequency, tej wysokiej handel wysokiej częstotliwości, okej, tu ta sztuczna inteligencja to zastosowanie ma, ale dalej, gdyby te wszystkie narzędzia, którymi dysponujemy, rekomendacje giełdowe, gdyby warsztat analityka, doradcy finansowego tak był tak perfekcyjny, że jest w stanie z dużą dozą prawdopodobieństwa powiedzieć, co by się wydarzyło, <laughs> no to okej, sztuczna inteligencja nam się przyda i pomoże, w sensie takim, że może nas tutaj zastąpić.
Mhm. Mhm.
A tak nie jest. A tak absolutnie nie jest. Mamy mnóstwo czynników, które sztuczna inteligencja nie będzie w stanie przewidzieć i mimo wszystko uważam, że człowiek może spać tutaj spokojnie.
No tak.
Jego rola w tym ekosystemie jest niezagrożona, ba, ona jest znacząca, bo sami wiemy, że rynki do tej efektywności mogą dążyć, <laughs> ale one nie są efektywne.
No to bardzo mnie pocieszyłeś w takim razie. Mam dla ciebie ostatnie pytanie, troszeczkę bardziej z sektora prywatnego. Jaki jest twój ulubiony, najnowocześniejszy trend? Skoro już mówiliśmy o AI, może to jest sztuczna inteligencja, a może coś innego.
Dużo mówi się o ESG, czy po prostu esg, o zrównoważonym rozwoju.
Mhm.
Natomiast jak popatrzymy sobie na tego typu sytuacje, no powstał WIG ESG, tak? Indeks, który mówi o zrównoważonym rozwoju, a w dużej mierze w tym indeksie są banki i górnictwo.
Mhm.
No to się nie klei. Ja nie lubię inwestować w to, co modne.
Mhm.
Bardziej czekam na to, gdy to, co modne, przestanie być modne. Bo wtedy oczywiście na rynkach finansowych mamy coś takiego jak krótką sprzedaż, czy po prostu możliwość zajęcia krótkich pozycji za pomocą różnego rodzaju kontraktów terminowych i mamy możliwość wykorzystania tego momentu, kiedy balonik jest przekuwany, ale jeżeli miałbym stawiać na szali, czy na przykład ten zrównoważony rozwój, czy AI, i to myślę, że będzie kontrowersyjne, postawiłbym na zrównoważony rozwój, a nie na AI, dlatego że w przypadku sztucznej inteligencji najwięcej patentów mają największe spółki.
Mhm. Mhm. To faktycznie zaskakujące.
Microsoft bodajże do 2020 roku miał ponad 19 tysięcy zarejestrowanych patentów, mnóstwo patentów Samsung, Sony.
Mhm.
To jak gdyby po prostu byłaby to inwestycja w spółki technologiczne. Warto dodać, że sztuczna inteligencja, ją możemy sobie poniekąd wycenić na zasadzie, ile na przykład i o ile koszty danej spółki mogą być mniejsze, jak może zwiększyć się marżowość i dobrze jest inwestować w sytuacji, w której jesteśmy chociaż w stanie szacunkowo tego typu wartości określić.
Mhm. Mhm.
Na razie to tak nie wygląda, bo te mniejsze
Mhm.
projekty, nie te, o których słyszymy, że wyszła kolejna czwarta już wersja chatbota, ChatGPT i mamy kolejnych setki milionów przekazanych do spółki OpenAI przez Microsoft, tylko te mniejsze, które nie są rentowne, no będą miały problem.
Mhm.
Natomiast w przypadku spółek, ale takich typowych spółek ESG, gdzie czujemy, że rzeczywiście pomagamy, jest to zrównoważony rozwój, to nie są do końca banki, to nie jest do końca górnictwo, w Europie chociażby, mamy i widzimy tendencję, gdzie kapitał po prostu napływa.
Mhm. Mhm.
Łatwiejsze jest kredytowanie, nawet tańsze jest kredytowanie, jeżeli spółka przedstawi, że na przykład nie zostawia, jest zeroemisyjna. I to tutaj dla mnie, przez to, że ten kapitał będzie poniekąd pchany do tego typu podmiotów, może być lepszą okazją inwestycyjną.
To daje świetną perspektywę na przyszłość. Dziękuję Ci, Dawid. To było bardzo, bardzo wartościowe. Dziękuję.
Dziękuję za rozmowę.